W dzisiejszym odcinku znajdziecie takie przepisy jak placuszki sernikowe, tost pełnoziarnisty z jajecznicą na wypasie, smoothie z bananem i mango, muffinki owsiane z bananami, muffinki jajeczne z brokułami i szakszukę. Oczywiście przeanalizujemy to wszystko pod kątem prozdrowotnym i znajdziecie w opisie również link z PDF-em do przepisu. Placuszki sernikowe z twarogiem, miodem, mąką owsianą oraz jajkiem stanowią połączenie o ciekawym profilu żywieniowym. Zaczniemy od twarogu, jest to doskonałe źródło białka, szczególnie ważne w diecie wegetariańskiej. Zawiera również wapń niezbędny dla zdrowia kości i zębów oraz witaminy z grupy B. W tym miejscu trzeba podkreślić, że dieta z optymalną ilością białka jest kluczowa dla utrzymania zdrowia i prawidłowego funkcjonowania całego organizmu. Białko pełni wiele ważnych funkcji, w tym budowanie i naprawę tkanek, produkowanie enzymów, hormonów oraz wsparcie dla układu odpornościowego. Z kolei mąka owsiana jest bogata w błonnik, który wspiera trawienie, może przyczynić się do utrzymania zdrowego poziomu utlenionego cholesterolu, czyli na niższym poziomie. Mąka owsiana zawiera również białko, witaminy z grupy B oraz minerały jak magnez, żelazo i cynk. Jaja to źródło wysokiej jakości białka, witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, czyli A, D, E i K oraz cała grupa witamin z grupy B. Zawiera także luteinę, zeaksantynę, która może wspierać zdrowie naszego wzroku. Te składniki razem tworzą pożywne danie, które jest nie tylko smaczne, ale również korzystne dla naszego zdrowia. Ta kombinacja dostarcza energii, wspiera budowanie mięśni, a także przyczynia się do lepszego samopoczucia dzięki szerokiej gamie składników odżywczych. Aby być obiektywnym, pamiętajmy, że jaja są jednym z najczęstszych alergenów pokarmowych, a mąka owsiana może zawierać śladowe ilości glutenu lub być problematyczne dla osób z nietolerancjami glutenu lub celiakią. Z kolei miód, choć zdrowszy niż biały cukier, nadal zawiera cukry proste, które mogą być problematyczne dla osób z insulinopornością, cukrzycą lub dla tych, którzy starają się ograniczyć spożywanie cukru. Teraz przeanalizujemy tost pełnoziarnisty na wypasie, koncentrujemy się na jajku. Oprócz tego, że jak już wspominałem, bogactwo białka, witamin, minerałów, to pamiętajmy, że zawiera również cholinę. Jedno jajko może zawierać 100 mg choliny, co jest istotnym udziałem w zapotrzebowaniu dziennym na cholinę. Cholina jest niezbędna do tworzenia acetylocholiny, neuroprzekaźnika ważnego dla procesów związanych z pamięcią, nastrojem i kontrolowaniem naszej pamięci. I regularne spożycie jajek może przyczyniać się do lepszego funkcjonowania naszego mózgu. Jeżeli chodzi o rzodkiewkę, jest niskokaloryczna, zawiera witaminę C, potas, antyoksydanty. Rzodkiewka wspiera trawienie i może mieć właściwości przeciwzapalne, ale może również być nieodpowiednia dla osób z wrażliwym żołądkiem. Z kolei szczypiorek jest dobrym źródłem witaminy C i zawiera siarkę, to jest bardzo istotne. Ona wspiera zdrowie serca i układ odpornościowy. Szczypiorek dodaje również aromatu bez dodawania nadmiernych kalorii. Z kolei chleb żytni pełnoziarnisty jest bogactwem błonnika, co może pomagać w utrzymaniu uczucia sytości, wspiera zdrowie układu pokarmowego i pomaga kontrolować poziom cukru we krwi. Chleb żytni jest również źródłem żelaza, magnezu i witamin z grupy B. Jednak dla osób, które mają nietolerancję glutenu czy celiakię, nie jest odpowiedni niestety. Podsumowując, jajecznica na wypasie na toście pełnoziarnistym jest posiłkiem bogatym w składniki odżywcze, które może być zdrowym i sycącym wyborem, jednak pamiętajmy, aby żywienie było indywidualnie dopasowane do naszych preferencji. Teraz przeanalizujemy smoothie z bananem i mango. Banany są znane jako doskonałe źródło potasu, niezbędnego elektrolitu w naszym organizmie. Potas odgrywa kluczową rolę w regulacji ciśnienia krwi poprzez równoważenie negatywnych efektów sodu i wspomaga prawidłowe funkcjonowanie mięśni, w tym mięśnia sercowego. Ponadto pomaga w przekazywaniu impulsów nerwowych oraz utrzymywaniu równowagi płynów w organizmie. Niedobór potasu, znany też jako hiperkaliemia, może powodować zaburzenia rytmu serca, czyli arytmię. Arytmia może być niegroźna, ale niektóre przypadki mogą stanowić poważne zagrożenie dla życia. Z kolei mango jest bogactwem witaminy C, jest to kluczowy przeciwutleniacz, który wspiera układ odpornościowy. Witamina C pomaga w produkcji kolagenu, który jest ważny dla zdrowia skóry i gojenia się ran. Działa również jako ochrona przed stresem oksydacyjnym i uszkodzeniami komórek spowodowanymi przez wolne rodniki. To są te diabły tasmańskie, co uszkadzają komórki, mitochondria osłabiają i bardzo często jesteśmy przemęczeni, jak mamy tak zwane mitochondriopatię, czyli po latach niedbania o siebie po prostu nasze komórki są niewydajne. Szybciej się męczymy, gorzej regenerujemy. Też tutaj chcę nadmienić, że <laughs> zamiast inwestować w nie wiadomo jakie kolageny, zadbajcie o podstawowe kwestie żywieniowe, jak najmniej prozapalnych substancji, które uszkadzają waszą skórę i powodują, że szybciej się starzejecie, bo zmarszczki, które powstają i zapadanie się tej skóry, to jest właśnie deficyt między innymi kolagenu, struktury komórkowej. Witamina C jest niezbędna do produkcji kolagenu. Czyli jecie zupę mocy, wywar z kości wołowych, gdzie macie mnóstwo kolagenu, plus jecie jeszcze dodatkowo bogate posiłki witaminy C, to to jest najlepszy kolagen dla waszego ciała i skóry. Nie jakieś tam po 100-200 zł kolageny, które tak naprawdę się wchłaniają na poziomie 0,2-0,3%, więc pamiętajcie o tym. A regularne spożywanie mango może pomóc w poprawianiu wchłaniania żelaza z diety i również zmniejsza ryzyko anemii. Z kolei ananas zawiera, zapamiętajcie, bromelinę. Jest to mieszanka enzymów, które poprawia trawienie i działa bardzo mocno przeciwutleniająco. Bromelina rozkłada białko na aminokwasy, co pomaga w trawieniu szczególnie bogatych w białko posiłku. Bromelina wykazuje również działanie przeciwzapalne, może redukować objawy zapalenia stawów i wspierać gojenie ran. Ponadto badania sugerują, że bromelina może również mieć właściwości antynowotworowe, choć tutaj badania są analizowane cały, cały czas i potrzebne są dalsze badania, aby tak jednoznacznie powiedzieć, ale już pamiętajmy, że coś jest na rzeczy. Ten związek ma potencjał. No i tutaj mamy masło orzechowe, ja polecam migdałowe masło albo tahini, to jest bogactwo zdrowych tłuszczy, tłuszcze te pomagają obniżyć poziom złego cholesterolu LDL, pomagają też niwelować utleniony cholesterol, bo pamiętajmy, że sam cholesterol to jest mechanizm w naszym organizmie, który jest niezbędny, ale pewne frakcje, jak właśnie utleniony cholesterol HDL, powoduje, że nasze tętnice mogą się zatykać i zwiększa się ryzyko udaru, zawału, całych problemów sercowo-naczyniowych z mózgiem włącznie. Dodatkowo zdrowe tłuszcze właśnie z orzechów mogą wspierać zdrowie mózgu i przyczynić się do stabilizacji poziomu cukru we krwi, czyli dla diabetyków też spoko opcja. Podsumowując, smoothie z bananem i mango łączy w sobie bogactwo witamin i minerałów obu owoców, w tym potasu z banana i witaminy C z mango. Potas z banana wspiera funkcjonowanie serca i mięśni, witamina C z mango wspiera układ odpornościowy i zdrowie skóry. Ta kombinacja działa synergistycznie, zwiększając wchłanianie i wykorzystanie składników odżywczych w naszym organizmie. Dodatkowo błonnik obecny w owocach wspiera zdrowie układu pokarmowego, reguluje trawienie, pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. Teraz przeanalizujemy muffinki owsiane z bananem, czekoladą i masłem orzechowym. Pamiętajmy, to świetny sposób na zdrową i smaczną przekąskę. Zaczniemy od miodu. Jest to naturalny słodzik zawierający antyoksydanty i małe ilości witamin i minerałów. Posiada również właściwości antybakteryjne i przeciwzapalne, co może wspierać zdrowie układu odpornościowego. Należy jednak pamiętać, że miód jest bogaty w cukry proste i ma 97% węglowodanów w 100 gramach, więc powinniśmy spożywać go z umiarem. W tym przepisie również używamy bananów, tak jak już mówiłem o potasie, witaminie B6, C, błonniku. Już nie będę się powtarzać. Co bym chciał podkreślić, że banany mogą być używane jako naturalny słodzik, zamiast dodawać cukru czy miodu. W różnych potrawach, przepisach możemy właśnie użyć banana. On jest świetnym słodzikiem. Kolejny produkt w tym przepisie to jest mąka owsiana, bogata w błonnik, ma beta-glukany. One są niezmiernie ważne dla zdrowia naszego układu pokarmowego, obniżają poziom cholesterolu. Mąka owsiana zawiera również zdrowe tłuszcze, białko, witaminy, minerały jak magnez i żelazo. Jest dobrym wyborem dla osób szukających alternatywy dla mąki pszennej. O jajkach też nie będę się rozwodzić, bo już mówiłem sporo. Zapamiętajmy jednak, że to jest bogactwo witamin, minerałów, witaminy z grupy B, choliny i selenu. Podkreślę tylko, że białko i cholina w jajkach wspiera funkcjonowanie mózgu i są ważne dla zdrowia naszych mięśni. Masło orzechowe, przykładowo z migdałów, one zawierają zdrowe tłuszcze, tak jak nie mówiłem poprzednio. Pamiętajmy, tłuszcz opóźnia czas opróżnienia żołądka, przez co jesteśmy dłużej syci. Dlatego ten posiłek na pewno będzie dobrą opcją, jak nie mamy dostępu na 4-5 godzin do jedzenia i chcemy czuć się syci, to jest fajny posiłek. Kilka słów o czekoladzie, która się tam znajduje. Najlepiej wybierać czekoladę o wysokiej zawartości kakao, która jest bogata w antyoksydanty, może poprawić nastrój i wspierać zdrowie. Pamiętajmy również, że zawiera spore ilości cukru i tłuszczu, więc musimy używać jej z głową. Podsumowując, muffinki owsiane z tymi składnikami mogą być nie tylko smaczne, ale również korzystne dla naszego zdrowia, gdy są spożywane jako część zrównoważonej diety. Nie możemy zapomnieć, że kluczem jest umiar i zwracanie uwagi na wielkość porcji, zwłaszcza jeśli chodzi o dodatek miodu i czekolady. Łączenie bananów i masła orzechowego zapewnia naturalną słodycz i dodatkowe wartości odżywcze, a mąka owsiana i jajka zwiększają wartość odżywczą tych muffinek. Teraz przeanalizujemy moje ulubione muffinki jajeczne z brokułami i szynką. W tym przepisie znajdziecie również czosnek. Zawiera on siarki najróżniejsze, m.in. alicynę, która ma właściwości przeciwbakteryjne i przeciwgrzybiczne. Dodatkowo zmniejsza ona ryzyko zawału serca poprzez obniżanie ciśnienia krwi i regulację utlenionego poziomu cholesterolu, a regularne spożywanie czosnku, badania to potwierdzają, jest związane z redukcją niektórych nowotworów. Kolejny produkt to brokuły, są bogate w witaminę C, K, żelazo, potas, a także zawierają fitoskładniki takie jak sulforafan. Mogą przyczynić się do redukcji stanów zapalnych i ochrony przed niektórymi rodzajami raka. Tutaj też w opisie możecie sobie link do tych badań znaleźć. A może zróbmy tak, nie link w opisie, PDF, który macie w ogóle do ściągnięcia z tymi wszystkimi przepisami, to tam jeszcze materiały uzupełniające wam też wrzucę z wszystkimi infografikami i z badaniami, żebyście mogli sobie to przeanalizować i sami stwierdzić, czy chcecie wpleść tego typu produkty do swojego żywienia. Wracając, sulforafan może przyczynić się do redukcji stanów zapalnych i ochrony przed niektórymi rodzajami raka. Trzeba podkreślić, że muffinki jajeczne z brokułami, szynką i serem stanowią źródło białka. Tutaj akurat jaja, szynka i ser. Błonnik to są brokuły oraz źródło witamin i minerałów. Jajka są bogate w cholinę, to będę cały czas podkreślać, bo to jest bardzo potężny związek, ważny dla naszego mózgu. Należy jednak zwrócić uwagę na zawartość soli, zwłaszcza w szynce i serze. I tutaj zachęcam osoby, które mają czas do zrobienia swojej szynki. I jeżeli chodzi o sery, to bardziej te długo dojrzewające. Zwracajcie uwagę, żeby to nie był jakiś shit seropodobny. Lepiej jeść tego sera mniej w ciągu tygodnia, miesiąca, ale postawmy na jakiś parmezan, cheddar dobrej jakości sery. Jeżeli chodzi o sery, są dobrym źródłem wapnia, białka, fosforu, ale również może zawierać nasycone tłuszcze, ale to nie bójmy się tego, bo najnowsze badania pokazują, że ten tłuszcz nasycony nie jest taki zły. Osoby, które mają wrodzoną hipercholesterolemię, powinny ograniczyć do 15% dziennego zapotrzebowania tłuszcze nasycone, a osoby zdrowe, aktywne fizycznie, jeżeli jak mają jeszcze zbilansowane żywienie, to ten tłuszcz nasycony nie bójmy się. I też jeszcze pamiętajmy, że tłuszcz nasycony to jest blisko 7-8 najróżniejszych rodzajów tego tłuszczu, więc tutaj zachęcam do przeanalizowania tematu tłuszczu nasyconego. Jak chcecie, to mogę taki odcinek zrobić, szczegółową analizę. O jajach w tym przepisie już nie będę mówić, bo mówiłem powyżej. Teraz skoncentrujemy się na pietruszce, bogactwo witaminy C, K, żelazo i potężne antyoksydanty. Może wspierać zdrowie nerek i funkcjonowanie układu odpornościowego. Ważne jest, abyśmy zwracali uwagę na sposób przygotowania i dodatki przede wszystkim, jakie tam dodajemy, aby maksymalizować korzyści zdrowotne i nie przesadzajmy z solą, bo jeżeli nie mamy, tak jak mówiłem, odpowiedniej ilości potasu chociażby z banana, to z solą też można przesadzić, ale też ciekawostka jest taka, że możemy jeść dużo soli, ale pod warunkiem, że mamy odpowiednią ilość potasu, bo ta proporcja automatycznie się zwiększa. Gorzej jak mamy mnóstwo sodu, a mało potasu, no to wtedy nasze serducho może dostać po dupie. I na koniec zostawiliśmy szakszukę, tradycyjne danie składające się głównie z jajek, pomidorów, cebuli, papryki, a kilka kluczowych właściwości zdrowotnych tak naprawdę. Przede wszystkim bogactwo antyoksydantów. Pomidory są źródłem likopenu, już wręcz słynnego. W świecie żywieniowym jest to potężny przeciwutleniacz, który może przyczynić się do obniżenia ryzyka chorób serca i niektórych rodzajów raka. A papryka z kolei jest potężnym też antyoksydantem, ale w kooperacji z witaminą C nawzajem potęgują swoje działanie. Jak na to jeszcze przyjmiemy beta-karoten, który wspiera zdrowie systemu odpornościowego, mamy potężną moc ochronną tak naprawdę, która chroni przed chorobami przewlekłymi. Jest to danie o wysokiej zawartości białka i innych składników odżywczych. Tutaj no jeszcze raz mogę przytoczyć, że białko, bogactwo witaminy B12, choliny, minerałów, m.in. selenu. Kolejna sprawa, wspiera zdrowie serca i układ pokarmowy. Czosnek, który jest często używany w szakszukce, ma właściwości obniżające ciśnienie krwi i może przyczynić się do ogólnego zdrowia serca. Nadto wysoka zawartość błonnika warzyw takich jak pomidor, cebula, papryka wspomaga zdrowie układu pokarmowego i może pomagać w regulacji poziomu cukru we krwi. Szakszuka jest zatem daniem, które łączy w sobie smak korzyści zdrowotnych, będąca jednocześnie stosunkowo niskokalorycznym daniem, ale mega odżywczym. Dlatego jest idealna na rozpoczęcie dnia między innymi. Przypominam, że wszystkie przepisy są do pobrania w PDF-ie, który jest załączony w opisie i podpiętym komentarzu. Jeżeli chcecie mieć dopasowaną kaloryczność tych przepisów pod siebie, pod swój cel, czy to jest właśnie budowanie masy mięśniowej, redukcja, czy uwarunkowania typowo zdrowotne, macie taką opcję w pakiecie premium, macie aplikację do generowania jadłospisów, tam podajecie wiek, wzrost, wagę i cel i wszystko macie dopasowane pod waszą kaloryczność. W pakiecie premium macie wszystkie szczegółowe kwestie merytoryczne, od kursów po e-booki, po audiobooki, cały kombajn jest to do zmiany nawyków żywieniowych, dlatego zachęcam do zapoznania się z ofertą, link w opisie. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, zostawcie łapkę, komentarz i widzimy się niebawem.